Я очень прошу поменять еще раз места.
Pod palmami.
Olej to! Mama już będzie tutaj.
Pięknie organizatorom, sponsorom i wymienionym przeze mnie instytucjom. Nie wiem, czy komisja sędziowska jest w komplecie, tak byśmy mogli rozpocząć tę część turnieju. Jeszcze niestety nie, a zatem
Roheliline.
Rywalizowały w finale para sześć na miejscu szóstym Petru Grozu Popczesco i Anastazja Mogilaty. Na miejscu drugie oceniono dzisiaj parę Wladimir.
Да, на первенстве был прям вот как первый день. Нет.
A tak jak Karol opowiadał mi i
Что, так решили в темноте всех подержать?
A to nie wierzę, nie wierzę. On już lotos. A lotos to które to jest?
Dziękuję bardzo. Te brawa są dla Was. Mówię.